Siemanko, z tej strony Lama, witam was w kolejnym odcinku, przeglądamy mody. Okej, dzisiaj zajmiemy się tak jakby modyfikacją, którą zobaczyłem gdzieś tam na YouTubie i którą oglądałem tylko przez parę sekund i zaciekawiła mnie, ale chcę zrobić takiego trochę na ślepo przejście tej modyfikacji, zobaczyć, co to jest. Nazywa się ona Call of Duty Zombie po prostu w Minecrafcie. Jak widzicie, tutaj mam odpaloną tą modyfikację. To jest po prostu, pobieramy pliczek Javy i update'uje się na Minecraft i zaraz zobaczycie, jak to wygląda już w grze. Mam nadzieję, że wam się spodoba, więc widzimy się, myślę, że w ekranie już z Minecrafta. Ok, jak widzicie, jestem już w Zombiecraft, tak to się nazywa. Mamy tutaj opcje, trudność i tak dalej i Zombiecraft. Nie wiem w sumie, jak to działa, więc teraz przy was dopiero pierwszy raz gram. Ok, mamy chyba 3 mapy. Tak samo w Koda zombie nie grałem, tylko widziałem na filmikach. Ok, wybierzmy sobie Courtyard. Nie wiem, coś tu nie chcę. O, dobra, weszło. No i zobaczymy, jak to wygląda. Ok, mamy pistolecik. Czekajcie. Fancy fast. Dobra. Okej. Okej. Zobaczmy, to jest jakaś mapa. Tu mamy... Dobra, muszę zobaczyć, gdzie są w ogóle... Dobra, mamy tutaj, widzicie... <laughs> Ciekawe to całkiem. Zestaw amunicji i nie mogę biegać, ale to nie szkodzi. O fuck! Nie wiem, czy to mnie kosztuje coś. W sumie, dobra, muszę... Fuck. What the fuck? Nie wiem, o co chodzi. Dobra, nieważne. No całkiem to ciekawe, w sumie. Zobaczmy, co ja muszę zrobić teraz. Nie wiem w ogóle, ile mam kasy. 1000 punktów. Dobra, chyba muszę przejść tutaj. Bo tu mogłem coś odblokować.
Dobra. Okej, odblokowaliśmy to. To jest tak jakby wave drugi. Drugi, czyli wiecie, o co chodzi. Dobra. Tu mamy do kupienia Betty i Rage Guna. W ogóle się mało odzywam, bo jestem przejęty tym. O, żeż fucking shit. Za dużo ich tu, kurde, nie dam sobie rady. Nie wiedziałem, że jak odblokuję to. O fuck! Oh, what the fuck, jak się wystraszyłem. Lol. <laughs> Sorki, nie wiem, co to było. Ty gnoju, giniesz. Nie mam ammo? A. Dobra. Widzicie, muszę teraz. Fuck. Nie wiem, o co tu chodzi z tym. Chyba kolejny wave, ale jak widzę, to nawet za naprawienie dostaję kasę. Ale ja nie mam ammo już. Ile to kosztuje? Granat, garant. Nie wiem w ogóle, co to jest. Widzicie, mogę też z autoataku, <laughs> ze zwykłego ataku bić. Dobra, musimy sobie kupić jakąś broń. Co my tu mamy? Kar. To jest snajperka chyba. No nieważne. Nawet ciekawie to w sumie się gra w to. Ale wiem, że długo nie przetrwam. O fuck. Nie no, za dużo ich. The fuck? Oh fuck shit. Dobra, musimy to naprawić. Będziemy się tylko tutaj trzymać. Spodaj fuck. Shit. Dobra. Lecę ponaprawić szybko bariery. Nie, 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 nie dam rady. Szybciej, szybciej. What the fuck? Tutaj jeszcze. Zachęcam was do gry, bo jest naprawdę fajnie. Trochę mrocznie może. Dobra. Nie no, nie dam sobie rady. Mam samą spluwkę i nie mam amunicji jeszcze w dodatku. Co tu mamy? O, fuck. Nie mam gdzie się schować. Słaby ten kar.
Oh fuck! LOL! The fuck? Cały czas mnie to będzie straszyć. Betty? Aha, to są pewnie jakieś granaty, bo tam 4. Shotgun jakiś. Dobra, może być. I teraz nie wiem w ogóle what the fuck. Wow! To jest mocne. Tam na dół jeszcze mogę iść. Tak jak w kodzie chyba to jest zrobione. Gincie, szmaty. Dobra, co tu jest? Support soda. Nie mam pojęcia, co to. Giniesz. Ten shotgun jest dobry. Tylko nie wiem, czy ja mogę sobie kupić do niego amunicję. What the fuck? Dobra, póki co panujemy nad sytuacją. Można tak powiedzieć. Ty, kurde, skąd te szmaty się biorą? Na pierwsze spotkanie panujemy. O! Giń, szmato. Giń. Giń. Szybko. Oni stamtąd wychodzą. Ale mam jeszcze ammo. O, the fuck! Nie mam ammo. O, fuck! Weźcie to. Przecież to jest nie do wstrzymania takie coś jest. Fuck. Nie, to jest jakieś zryte. <laughs> Dobra. Mogę odblokować dalej? Mogę. The fuck. Kurde, no nie mam broni. A w ogóle to mi się życie regeneruje, czy mi się wydaje. Dobra, zaraz zobaczymy, czy mogę kupić. Ammo do mojego shotguna. Może pójdziemy tu. Nie. O fucking shit. Flamethrower. The fuck! Gincie, szmaty. Dobra, muszę tu zablokować. The fuck! Skąd? Skąd? Nie da się biegać, to jest najgorsze. Ginże. Kurde. Nie, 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 nie dam się.
O, lolololo. Dobrze. Chyba straciłem ammo. O, lolololo. <laughs> No dobra. <clears throat> Jak widzicie, ta mapa właśnie, ta gra, <clears throat> ta modyfikacja tak fajnie, tak właśnie wygląda. Link do pobrania będzie w opisie filmu. <laughs> Całkiem ciekawe, jeżeli w sumie to mógłbym nawet zrobić z tego serię, jeżeli chcecie, to piszcie w komentarzach. Póki co to tyle, mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Trochę strachowe to, nawet spoko modyfikacja. Mi się podoba, jeżeli ktoś, nie wiem, chce sobie zagrać w koda, a nie może, bo ma sobie komp tak jak ja, no to jest idealne rozwiązanie. No, myślę, że to tyle póki co. Trzymajcie się, cześć, na razie. Okej, weźmy sobie teraz drugi rodzaj bomby. Tym drugim rodzajem jest lava bomb. Lava bomb wygląda podobnie bardzo do TNT, ma trochę inny kolor i napis lawa. Odpalamy ją tak samo jak wszystkie pozostałe bomby prawie, zaraz wam opiszę dokładnie. Czerwoną pochodnią. Po wybuchu tworzą one jezioro lawy dookoła siebie.